Dawno, dawno temu na farmie chłopskiej rodziny głodny wilk próbował złapać jedno z jagląt.
Chodź, chodź, mała owieczko. Chodź, chodź, chodź. Chodź tu, mała owieczko. <laughs> Chodź, malutka, malutka owieczko.
Ale kiedy się zbliżył, pasterz zauważył wilka i zawołał swojego psa sułtana.
Sułtan, na co czekasz? Uratuj jagnię!
Ale sułtan był takim starym psem, że pasterz był szybszy niż on. I pasterz uratował jagnię przed wilkiem, zanim sułtan mógł tam dotrzeć. Następnego ranka, podczas gdy chłopska para opowiadała, ile lat ma sułtan, wilk, którego oczy wciąż były skierowane na jaglęta, zaczął ich słuchać.
Tak nie może dalej być. Jak nasz pies ma chronić nasz dom, skoro nie może nawet chronić jagniąt w domu w ciągu dnia?
Tak, masz rację, ale...
Sułtan musi opuścić ten dom. Jeśli z jego powodu stracimy owieczki, stracimy nasz dorobek.
Stary sułtan był bardzo smutny, gdy usłyszał, co zostało powiedziane. Widząc to wszystko, wilk wpadł na sprytny pomysł.
Hej, stary psie.
Ho, ho, ho.
Uspokój się. <laughs> Nie jestem tu dla jagniąt. Tym razem przyjechałem po ciebie.
He? Co? Zamierzasz mnie zjeść? He? Co? Mój dzień jest coraz gorszy.
<laughs> Nie. Twoi właściciele wyrzucą cię z domu. Ale mam świetny pomysł, który sprawi, że będziesz dla nich wyglądać jak bohater.
Bezradny sułtan był ciekaw oferty wilka.
Jutro, kiedy przyniesiesz jagnięta na wypas, zostaw je i zniknij z pola widzenia. Porwę jedno. Porwę jedno jagnię. Wtedy...
Co? Nie!
Nie, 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 po prostu czekaj i słuchaj. Więc będę udawał, że porwałem jagnię i potajemnie przyniosę ci je z powrotem. Potem możesz zanieść je swoim właścicielom i zostać bohaterem. <laughs> Co myślisz?
Tobie? Jak mogę ci zaufać?
W zamian dasz mi kilka kurczaków, żeby napełnić mój brzuch i będziemy kwita. <laughs>
Sułtan przyjął ofertę wilka. Rano chłopska rodzina jak zwykle zabrała jagnięta na wypas. I po chwili sułtan wyszedł.
Widziałaś sułtana?
Nie, on musi gdzieś być.
Ech, mam dość tego leniwego starego psa.
Niedaleko stary sułtan kazał jednemu z jagląt zakraść się do odległego kąta. Będąc z dala od stada, owieczka była przestraszona i rozglądała się ze strachem. W końcu przebiegły wilk pojawił się nagle zza krzaka, w którym się ukrywał.
<laughs> Chodź, mała owieczko, smaczna owieczko. Jesteś teraz moja i szybko cię zjem. <laughs>
Wilk zbliżył się do baranka, ale było coś, czego nie widział. Gdy szedł, ziemia ustąpiła i wpadł do głębokiego dołu.
Co się dzieje? Co to jest? Wyciągnij mnie! No wyciągnij mnie! Wyciągnij mnie!
Stary sułtan wszedł na szczyt dziury i spojrzał w dół na strasznego wilka.
<laughs> Witaj, stary psie. Nie możesz nauczyć się nowej sztuczki? Myślałeś, że zaufam słowu wilka? Zawsze byłem lojalny wobec moich właścicieli. Nie poświęciłbym dla ciebie ani owieczki, ani kurczaka. <laughs> Uf, uf, uf.
Sułtan głośno szczeknął i zawołał swoich właścicieli.
Ojej, sułtan, dobra robota!
Super! Łapiąc wilka, uratowałeś wszystkie nasze jagnięta. Dobry pies, dobry pies.
Sułtanie, jak to zrobiłeś? Dobry stary pies. <laughs> Tak, sułtan był bardzo starym psem, ale przechytrzył wilka. Poprzedniej nocy wykopał głęboką dziurę i przykrył ją liśćmi, żeby zrobić pułapkę na wilka. I od tego czasu rodzina sułtana ceniła go, a nawet adoptowali innego szczeniaka o imieniu Hank, aby pomóc przy owcach. Więc sułtan wyszkolił go na wszystkie mądre sposoby, jakie znał stary pies, i nauczył go bycia obrońcą i lojalnym psem wobec swojej rodziny, tak jak sułtan.
Bez względu na wszystko, zawsze bądź lojalnym psem.
Au, au, au.
Adisebaba.